To jest Boks jest sponsorowany przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
To jest Boks dzisiaj z Mateuszem Borkiem. Na początek chciałem zapytać o tą walkę SiwyBodzioch, która na Twitterze jest wielkim hitem. W internecie może całym, tak patrzę na YouTubie, niekoniecznie. Jaka to jest walka? Czy to jest walka średnia, czy to jest walka dobra, czy to jest walka dla beki? Czy to będą wielkie emocje?
Bekę to próbuje walić polski Twitter, który od pewnego czasu długimi, powiedziałbym, fragmentami staje się ściekiem. Staje się miejscem hejtu, staje się miejscem obrażania, staje się miejscem inwektyw, staje się miejscem, którego ja nie akceptuję, bo generalnie jak zakładałem konto na Twitterze, to byłem przekonany, że jestem w fajnym miejscu, gdzie mam wyselekcjonowane wiadomości, informacje, gdzie mogę z ludźmi dyskutować fajnie, merytorycznie i konstruktywnie. Od pewnego czasu coś tam się stało. Ja dzisiaj mam większą przyjemność dyskutowania z kibicem na Instagramie niż na Twitterze. Wydawało się, że to jest takie naturalne środowisko do dyskusji. Jeśli chodzi o aspekty sportowe, to walki Bodzioch-Siwy to przede wszystkim ukłon dla Mariusza. Może świadomie komuś poświęca zero, bo trudno mi przypuszczać, żeby to zakończyło się remisem. Oczywiście były takie walki w historii, chociażby ostatnio, nie wiem, Gorman Dubois, ale mówimy o kompletnie jakby innym zainteresowaniu, o gigantycznych pieniądzach, które już jakby kręciły się wokół tego pojedynku. No a tutaj jednak 20-0 kontra 6-0, wiadomo, że to kosztowało trochę pieniędzy, a mimo wszystko zgadza się promotor, zgadzają się zawodnicy. Nikt nie pęka, nikt nie próbuje tłumaczyć, że to się nie opłaca, że jedna grupa, że tak, siak, że po co, że się wybijać, że znajdźmy kogoś za granicą, bo jestem przekonany, że przywozimy dzisiaj zawodnika klasy Bodziocha Siwemu i klasy Siwego Bodziochowi i to jest zainteresowanie letnie, zdecydowanie mniejsze niż to bezpośrednie starcie. No dla mnie faworytem jest Marcin Siwy tej walki. Powiedziałem trochę niepokojących reakcji Kamila po ciosach, też trochę problemów kondycyjnych, chociaż nie twierdzę, że Marcin jest tytanem i gigantem kondycji. Natomiast tak zupełnie w aspektach sportowych to myślę, że to jest taka walka o pozycję numer 3-4 w polskiej wadze ciężkiej dzisiaj, w obecnych realiach. No bo Artura Szpilki nie ma, Tomek Adamek skończył. Cały czas gdzieś naszym numerem 1 jest Adaś Kownacki. Dwójka można dyskutować, czy Mariusz Wach, czy Łukasz Różański. W KSW już jest Izu Ugonoh, no więc tutaj ta walka to myślę, że naturalnie wyłoni taki numer 3, numer 4 polskiej kategorii ciężkiej. I wydaje mi się, że też fajnego kandydata do walki chociażby z Łukaszem Różańskim.
No właśnie, była o tym mowa, to brzmi naprawdę już poważnie, fajnie i wydaje się, że zwycięzca takiej walki mógłby powalczyć gdzieś za granicą, zrobić jakąś fajną walkę. Czy to jest coś, na co Łukasz w ogóle wyraża chęć czegoś takiego?
Słuchaj, Marcin Siwy miał propozycję od Dubois, miał propozycję chyba od Ajagby, od Schwarza, od paru innych zawodników, od Hughie Fury i się nie zdecydował na razie na wyjazdy.
No nie wiem, muszę z Łukaszem usiąść pogadać, bo z Łukaszem się umówiłem na galę w Arłamowie, na kolejne galę. Później Andrzej Wasilewski stwierdził, że Łukasz boksuje u niego. No, muszę tę sytuację najpierw wyjaśnić, żeby móc doprecyzować, co dalej jakby z moją współpracą z Łukaszem Różańskim, bo mnie się wydawało, że jesteśmy dogadani. Nie na kontrakt promotorski, bo tego Łukasz nie chce robić, tylko na określone warunki współpracy. Natomiast no, w tej chwili po prostu nie mam takiej wiedzy, czego chce Łukasz i jakie są plany Łukasza Różańskiego. Jeśli Łukasz będzie decydował się na współpracę ze mną, no to na pewno jesteśmy w stanie z Mariuszem się dogadać, żeby ewentualnie spróbować doprowadzić do pojedynku ze zwycięzcą tej jutrzejszej walki w Pionkach.
Ty wielokrotnie mówiłeś, że dla ciebie słowo jest najważniejsze, ale jak parę razy się już sparzyłeś, nie masz ochoty zacząć podpisywać jednak jakichś kwitów?
No wiesz co, no jak ostatnio zobaczyłem Mateusza Masternaka boksującego na Suzuki Boxing Night, który mówi, że to najlepsza impreza i świetna i w ogóle super, no to się zastanawiam. Bo ja myślę, że na te dwie walki Masternaka z Siłachem i z Kalengą to wydałem 5 razy więcej niż pan Nowaczek i firma Suzuki w Kielcach. I tamte walki były wpisane na BoxRec. I dzięki jednej z tych walk Mateusz zawiesił sobie pas mistrza Europy WBO i dostał szansę walki o pas z Jegorowem, a potem z Gulamirianem. Natomiast tak naprawdę to ostatnia moja dyskusja z Mateuszem to była w momencie, kiedy Mateusz mnie poinformował, że wraca do boksu olimpijskiego, a potem już nie poinformował mnie, że jednak rozważa powrót do boksu zawodowego, no bo gdzieś tam się zaczął tworzyć jakiś nowy projekt w oparciu o sponsora, czyli rozumiem, że Borek zapłacił za dwie walki i generalnie idziemy swoją drogą. No nie ma problemu, no, życzę powodzenia i trzymam kciuki.
Mam wrażenie, że mamy teraz pewien kryzys w Polsce, nie ma gwiazd boksu, ale patrzę dzisiejsze ważenie i widzę kilka osób, które mają taki potencjał. Nie wiem, czy mają taki star power. Mówię teraz o Laurze Grzyb i o tym Stanisławie Gibadło.
Jest oczywiście jest potencjał. Ja w ogóle generalnie myślę, że jesteśmy na takim etapie dzisiaj, że nawet jak wrócimy do normalnego życia po pandemii, to boks dzisiaj to docelowo powinien być w halach 1500-1800 osób. W przypadku jakiejś super karty, nie wiem, Parzęczewski, Łaszczyk, jeszcze 2-3 duże nazwiska akurat z naszych zawodników, to może hala 3-4 tysiące. No to, natomiast powiem uczciwie, nie widzę w polskim boksie zawodnika poza Adamem Kownackim, gdyby była duża walka w Polsce, który byłby w stanie do hali przyprowadzić 8-10 tysięcy ludzi. Skończył karierę Tomek Adamek, I dla mnie jest game over, jeśli chodzi o zainteresowanie większej liczby kibiców. Bo jestem przekonany, że nawet ci najlepsi polscy zawodnicy bez podziału na grupy promotorskie, kategorie wagowe nie są w stanie dzisiaj przeprowadzić 4-5 tysięcy ludzi do hali.
Ale chciałem zapytać o te dwa nazwiska, bo mają dla mnie taką charyzmę, jakich tutaj zobaczyłem. Laura Grzyb, która mówi, trenuje teraz, widziałem w Shark Top Teamie, podpatruje te dziewczyny, które są popularne, które potrafią zrobić jakieś tam liczby w KSW czy w UFC, Karolina Kowalkiewicz, i mówi mi, że ona chce robić to samo. Chce, żeby kibice boksu patrzyli na walkę, że to nie jest walka kobiet, tylko to jest walka. Tak jak się patrzy, jak Amanda Nunes broni pasa, że to jest po prostu obrona pasa.
No oby, bo brakuje chyba tej otoczki, tego show w polskim boksie. Wydaje mi się, że sprawdzają się i sprzedają się dwie rzeczy, albo najwyższy poziom mistrzowski, albo emocje i póki nie jesteś mistrzem świata, no to warto byłoby, żebyś umiał dbać o swój biznes i sprzedawać emocje i mieć pomysł na promocję własnej osoby. Jeśli chodzi o Laurę, na pewno tam jest potencjał, na pewno jest talent, na pewno jest ogień, na pewno jest pasja i wiara. Jaki jest poziom, tego jeszcze nie wiem. Jutro zawodniczka ze słabym rekordem, ale wydaje mi się, że akurat w jej przypadku, podobnie jak w przypadku Kariny, to matematyka kłamie, liczby kłamią, bo dziewczyny boksowały z całą czołówką i myślę, że dla Laury to jutro będzie naprawdę cenne doświadczenie.
A Stanisław Gibadło, przecież Zadyma to jest jednak kawał zawodnika, tak wcześnie zostaje tutaj skrzyżowany, czyli też jest jakaś taka wiara, że to może być wasza gwiazda.
No tak, no ale zobacz, zauważył, że Ślusarczyk 5-0 przyjechał z Anglii bez normalnego cyklu treningowego, znokautował Tomka Gromadzkiego i sobie pomyślał, skoro ten Ślusarczyk mógł błyskawicznie na Gromadzkim, na Sęku urosnąć i stać się rozpoznawalny i być traktowany w kategorii prospekta, to dlaczego nie ja? Pytanie, czy się nie przeliczył. No bo po pierwsze,
Bo mam wrażenie, przepraszam, że ci przerwę, że Zadyma jest obrażony tą całą sytuacją.
nie wiem, czy jest obrażony, ale na pewno jest dobrze przygotowany.
Takim traktowaniem, wiesz, ambicje.
Świetnie zrobił wagę. I jeśli nie jest Gibadło w top formie, jeśli się nie będzie zgadzało oczko, timing, nogi, no to te 18 minut na nawałnicy może być za dużo dla Gibadły. No przekonamy się jutro, dlatego ta walka jest ciekawa.
To jak kibic będzie włączał TVP jutro, czego ma się spodziewać, na jaki poziom ma się nastawiać?
Myślę, że to jest kilka walk na dużym poziomie emocjonalnym i dobra, solidna polska gala. Natomiast w przypadku walki wieczoru, starcie zawodników o podobnych rekordach, o różnej szkole boksu, Myślę, że też bardzo cenna nauka dla Damiana Wrzesińskiego, bo on jest dzisiaj zawodnikiem już o takich umiejętnościach i takim doświadczeniu, że dla niego, mimo że mierzy w pas czy Unii Europejskiej, czy pas Mistrza Europy EBU, to mierzenie się z innymi stylami to jest dla niego cały czas cenna nauka. Także jak po jednej stronie stoi facet z rekordem 19-2, który potrafi atakować, a po drugiej stronie gościu 19-1-2, który naprawdę zrobił w ostatnich latach postęp, to ja chętnie włączam telewizor i taki pojedynek oglądam.
To na koniec trochę mało poważnie cię zapytam, ale Tomek Adamek, pamiętam, bardzo się chwalił swoją łapą w osadzie Śnieżka, porównywał z Chyckim, mówił, że ma większą. Chyba Marcin Siwy go przebija. Największa łapa w polskim boksie?
Marcin Siwy przebija Tomka?
Jeżeli chodzi o łapę.
No nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem, trzeba by zmierzyć, bo to wiesz, to, że ktoś ma troszkę tam nalaną łapkę, to nie znaczy, że ma większą objętość, jak Tomek tam zepnie ten bicepsik. Nie wiem, ile tam Tomek miał w tym bicepsie. Teraz podejrzewam, że miałby Adamek biceps tutaj większy zdecydowanie od Siwego, bo ile razy się ostatnio łączymy, to pije lemoniadę i pali cygaro.
No, musimy go zobaczyć. Dobra, dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że podobało Wam się wideo. Zapraszam więc do subskrybowania kanału To Jest Boks oraz do odwiedzania strony naszego sponsora Bilopoland.